Igor Tuleya jest nieprzerwanie sędzią Powszechnego Sądu Rzeczpospolitej Polskiej z przypisanym do tego urzędu immunitetem i prawem do orzekania. Był zatem uprawniony do wydania w dniu 18 listopada 2020 roku postanowień jako Sąd Okręgowy w Warszawie.
A organ nieposiadający cech sądu, tak w zakresie proceduralnych podstaw jego ustanowienia, jak też doboru i powołania jego członków oraz braku niezbędnej cechy sądu w postaci niezależności, jak też immanentnej cechy osób tam powołanych, czyli niezawisłości, nie jest sądem.
To zdanie jest o Izbie Dyscyplinarnej, która nielegalnie działa przy Sądzie Najwyższym w Warszawie, ale jaka jest geneza tych słów? Proszę Państwa, te słowa powiedział Sąd Apelacyjny w Warszawie 2 dni temu, 24 lutego 2021 roku.
W tym samym budynku, w którym obraduje Izba Dyscyplinarna.
Tak jest, dokładnie, w tym samym budynku. I jaka jest geneza, jaka jest historia tej sprawy? Proszę Państwa, Sąd Okręgowy w Warszawie 18 listopada 2020 roku zawiesił postępowanie karne. Sąd Okręgowy w osobie Igora Tulei zawiesił postępowanie karne po tym, jak wydał postanowienie, w którym sformułował pytania prejudycjalne do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, w których zadał pytanie o status i uprawnienia Izby Dyscyplinarnej działającej przy Sądzie Najwyższym oraz status sędziów, którego decyzje tego organu dotyczą.
W osobie.
Następnie musiał zawiesić postępowanie, bo taka jest procedura. Przypomnę tylko, że tego samego dnia, czyli 18 listopada 2020 roku, Izba Dyscyplinarna zdecydowała o uchyleniu immunitetu sędziemu Igorowi Tulei. Sąd apelacyjny rozpoznawał zażalenie na to postanowienie, na te dwa postanowienia Sądu Okręgowego w osobie Igora Tulei i stwierdził, co następuje. Po pierwsze powiedział, że próba podważenia postanowienia, tych dwóch postanowień Sądu Okręgowego jest nieskuteczna, bowiem prokuratura powołuje się wyłącznie na przesłankę tego, że sędzia nie był uprawniony do orzekania w tym czasie, co według Sądu Apelacyjnego wykracza poza ramy tego środka, czyli tego odwołania. Sąd apelacyjny podnosi, że nie można tej sprawy rozpatrywać, nie można nią patrzeć w oderwaniu od całej historii i działań prokuratury wobec sędziego Igora Tulei, a mianowicie od sformułowanych przez prokuraturę zarzutów przestępstw karnych, które rzekomo Igor Tuleya miał popełnić w związku z naruszeniami proceduralnymi w parlamencie podczas głosowania w sali kolumnowej. Wiedzą Państwo, że właśnie ten zarzut został sformułowany i on stał się podstawą uchylenia immunitetu sędziemu. Sąd apelacyjny mówi, że Ta cała historia prokuratorska tej sprawy ma ogromne znaczenie dla tego zażalenia. Dlatego też mówi, że ten zarzut prokuratora wobec sędziego jako nieuprawnionego do orzekania jest po prostu bezzasadny. Podnosi też, że rozstrzygnięcia Izby Dyscyplinarnej jest nieskuteczne, tak jak i bezpodstawny i nieskuteczny jest dokument tego organu wydany w sprawie immunitetu sędziego Igora Tulei.
To jest, proszę Państwa, bardzo ważne orzeczenie, ponieważ ono potwierdza, jak wygląda sytuacja według standardów zarówno konstytucyjnych, jak i standardów prawa europejskiego, prawa Unii Europejskiej. Sąd Apelacyjny powołuje się przede wszystkim w pierwszej kolejności na artykuł 180 ustęp 2 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej w związku z artykułem 181 i 45, które stanowią, że immunitet sędziowski może być uchylony wyłącznie przez prawidłowo ustanowiony, bezstronny i niezawisły sąd. A w tej sytuacji nie mieliśmy z tym do czynienia, ponieważ w sprawie Igora Tulei orzekała Izba Dyscyplinarna, która tym sądem nie jest. I dlaczego sądem nie jest? Tutaj Sąd Apelacyjny w Warszawie powołuje się na znane nam wszystkim orzeczenia, czyli przede wszystkim na wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z 19 listopada 2019 roku, wyrok w sprawie AK, który dotyczył i określał kryteria niezawisłości i bezstronności sądu, które musi spełniać i które należy przykładać do Izby Dyscyplinarnej również, jak również kryteria niezależności Krajowej Rady Sądownictwa. Na to powołuje się tutaj Sąd Apelacyjny w Warszawie. Powołuje się też oczywiście na wyrok Sądu Najwyższego wydany w ślad za tym wyrokiem TSUE w sprawie AK, czyli wyrok z 5 grudnia 2019 roku, wyrok wydany przez Izbę Pracy i Ubezpieczeń Społecznych Sądu Najwyższego, wyrok w sprawie 3 PO 7/18. Wyrok, który wyraźnie stwierdził, że Izba Dyscyplinarna sądem nie jest, a Krajowa Rada Sądownictwa nie jest organem niezależnym. Sąd Apelacyjny oczywiście powołuje się również na uchwałę połączonych izb Sądu Najwyższego, która potwierdziła to stanowisko zawarte wcześniej w wyroku z 5 grudnia 2019 roku. No i konstatacja jest taka, jaką Państwu przeczytaliśmy, zacytowaliśmy na samym początku. Igor Tuleya jest sędzią w stanie czynnym, uprawnionym do orzekania, niepozbawionym immunitetu, a Izba Dyscyplinarna sądem nie jest i nie ma prawa, pomimo tego, że nazywa się sądem i no, pewne atrybuty przyjmuje, jak togi, Birety czy łańcuchy sędziowskie, to nadal nie jest sądem.
Proszę Państwa, takie orzeczenie wydał Sąd Apelacyjny w Warszawie, któremu przewodniczyła sędzia Marzanna Piekarska-Drążek. Są jeszcze wolne sądy w Rzeczpospolitej.
Tak jest i pomimo, że aura dzisiaj jest niezbyt piękna, deszcz pada, to w naszych sercach zagościło dużo radości, bo wierzymy w to, że prawo zawsze na końcu zwycięży bezprawie. Dziękujemy Państwu.
Do zobaczenia.